Teslą z południa Polski nad polskie morze. No to tradycyjnie nad morze wyruszamy w środku nocy. Jest godzina druga piętnaście, ale mam wrażenie, że z roku na rok coraz trudniej jest o tej porze wstać. No ale ma to swoje plusy, przynajmniej nie powinno być żadnych korków. A mamy do przejechania osiemset kilometrów, no także tym bardziej myślę, że warto wyruszyć wcześniej. Na pewno jesteście ciekawi, jakie są koszty wyjazdu nad polskie morze, no i też samej podróży. Także pokażę w tym filmiku, ile kosztują ładowania samochodu, ile to trwa, czy są jakieś problemy po drodze, na jakich stacjach można się zatrzymać, żeby sobie naładować Teslę, a także ile kosztuje nocleg, do tego ile w restauracjach zapłacimy, ile kosztują lody, gofry, takie podstawowe przekąski, no i czy mamy jeszcze jakąś tam rozrywkę w okolicy. I pierwsze ładowanie po ponad dwóch godzinach, tak żeby nie ryzykować.
Wam teraz, my, radiowcy bez cenzury, historię dla dorosłych, o tym, jak kosmici grali w piłkę nożną.
No, sto pięćdziesiąt cztery kilometry zostały, ale sobie naładujemy, żeby potem nie ryzykować.
Nie, przepraszam, znaczy, nie, sorry za pardon. Aha, no. O tym, jak kosmici pomogli nam budować cywilizację na Ziemi.
Wychodzi na to, że gdzieś około czterdzieści minut będzie ładowania. Doładujemy do pełna, żeby nie ryzykować, żeby było czterysta piętnaście kilometrów zasięgu. Kostomłoty, Wirchów, Tesla Supercharger. W tym roku nowe odkrycie. Nie zatrzymaliśmy się w Gorzowie Wielkopolskim na ładowaniu, tylko tym razem znaleźliśmy ładowarkę e-way dwadzieścia cztery w Skwierzynie. sto trzydzieści trzy kilometry można by jeszcze przejechać, no ale znowu wolimy mieć zapas i się zatrzymać na ładowaniu. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda, co nas zaskoczyło. No to na początek została pobrana opłata dziesięć złotych, tak by był zapas <laughs> właściwie, chyba minimalna kwota, za którą można sobie naładować. No a złącza znowu mamy tutaj różnego rodzaju, są te C C S, które tutaj nam pasują i szybkie ładowanie, także z pół godzinki i będziemy mogli jechać dalej. O, instrukcja obsługi, no, czyli trzeba znowu pobrać aplikację. Obok jest szlak zdrowej ryby, <laughs> to sobie można pójść na spacerek, ewentualnie coś zjeść, jak troszeczkę by była późniejsza droga, no godzina, trochę późniejsza godzina, ale na razie tu jest wszystko pozamykane. Przy szlaku zdrowej ryby płynie sobie rzeka Obra. Tak, nie Odra, tylko Obra, żeby nikt nie miał wątpliwości.
A jednak bez problemu można coś zjeść o każdej porze, bo mamy informację, że można po prostu na telefon zamówić jedzenie, a ceny tutaj są całkiem niezłe. Pizza za dwadzieścia pięć złotych, jakieś pierożki też w tej cenie, nawet mamy też tańsze rzeczy. Albo lody, gofry. No ciekawe, jakby tak o pierwszej w nocy spróbować zadzwonić, chyba też ktoś przyjdzie. A tu nowe ciekawe odkrycie. Przy dachu z paneli fotowoltaicznych mamy od razu ładowarki do samochodów elektrycznych. Wychodzi na to, że można by spróbować za darmo się podłączyć. No ale już tam ładujemy sobie uczciwie. W Wyższogórze już też takie zapasowe ładowanie. Znaleźliśmy stację MOL. No i mamy tutaj jeszcze w zapasie sto czterdzieści dwa kilometry, ale sobie naładujemy do pełna. Co ciekawe, na stacji MOL jest troszeczkę inaczej, bo nie ma aplikacji, tylko trzeba wykupić sobie ładowanie za sześćdziesiąt dziewięć złotych. I jak się wykupi takie ładowanie, to można ładować do pełna, także opłaca się przyjechać z prawie <laughs> pustą baterią. W międzyczasie skorzystaliśmy z toalet, no i poszliśmy sobie coś zjeść. Jakby ktoś chciał się wykąpać, no to prysznic też jest za trzynaście złotych akurat tutaj na stacji MOL. Czas start, nasze wakacje w Mielnie. No to dojechaliśmy, około dziewięć godzin to zajęło. No i zaraz potem udaliśmy się do restauracji, więc o tym na początek troszkę powiem. Ale zanim się udaliśmy, to może jeszcze troszkę o noclegu. Ofert właściwie jest dużo. Jakoś chyba więcej osób zaczęło albo wybierać zagraniczne wyjazdy, albo po prostu nie jeżdżą na wakacje. Nie wiem, ale w każdym razie, co spojrzeliśmy na jakąś miejscowość, to było jeszcze sporo wolnych pokoi. Nawet, y, dokładnie w danym dniu, kiedy byliśmy na miejscu, było można sobie znaleźć też, y, różne pokoje. No ale mieliśmy wcześniej rezerwację.
I na przykład taka cena, której długo szukać nie trzeba, co już jest trochę wybór, bo nie są to znowu najtańsze opcje, to dziewięćdziesiąt złotych od osoby za dobę. Także za dwie osoby na tydzień to wychodzi około tysiąc sto złotych, bo tam jeszcze trzeba podatek miejski zapłacić, yy, czy klimatyczny, no, ale można też znaleźć tańsze oferty, na przykład za siedemdziesiąt pięć złotych od osoby za dobę, bez wyżywienia oczywiście, no ale my chcieliśmy właśnie wypróbować sobie różne restauracje. No i co też do tej oferty. No wiadomo, nie zawsze tak jest, ale akurat w tym przypadku było tak, że nie wszystko było zgodne z ofertą, którą wybraliśmy. To jest temat może na osobny filmik, bo to jest naprawdę długa historia, ale w każdym razie najpierw nam zeszło parę godzin na e, załatwienie, ale to tak jak mówię, to już na inny filmik temat. Jeśli chodzi o restaurację, to na początek uznaliśmy, że wybierzemy się do gościńca. Książulo niedawno reklamował gościniec, właściwie był w nim i zachwalał tam sobie te miejsce, czy obiady, czy też ceny. No i to są rzeczywiście ceny, za które w Mielnie można sobie znaleźć obiad, bo to nie tylko było jedyne miejsce, w którym obiady były za około dwadzieścia siedem złotych, trzydzieści, takie mięsne. Więc to jest niezła cena, bo teraz już w Katowicach to czterdzieści złotych zazwyczaj trzeba liczyć, albo nawet i więcej. Tak jak pokazuję w karcie menu, to kotlety, nuggetsy, inne mięsne dania, wiadomo, z ziemniakami czy surówką, z takimi dodatkami, to są właśnie w cenach od dwudziestu siedmiu złotych. Tak samo jeszcze inne obiady, na przykład tutaj yy, mój chłopak wybrał sobie makaron carbonara, cena trzydzieści złotych, jak widać spora porcja. Jedyne, co mi się nie podobało, to że nie dostaliśmy tych dań równocześnie, ja musiałam sporo dłużej poczekać i potem już byłam tak głodna i się spieszyłam z tym jedzeniem, że nie nagrałam tego, co ja wybrałam. Akurat tutaj sobie wybrałam placki ziemniaczane za dwadzieścia jeden złotych. Chociaż też się zastanawiałam nad pierogami za dwadzieścia trzy złote, ale potem się okazało, że te placki czy pierogi w innych miejscach też są w tych samych cenach. A piwka to tak od trzynastu złotych się zaczynały ceny. Muszę koniecznie powiedzieć, że najlepszą pizzę, jaką w całym swoim życiu jadłam, to jest w restauracji Bryza. Właściwie w Mielnie to są dwie miejscówki, gdzie jest Bryza, bo jest i jak się zaczyna deptak główny, blisko Biedronki. I jeszcze jest Bryza dwa, tego samego właściciela, co jest bliżej plaży. Dzisiaj idziemy leśną pętlą przygód do Sarbinowa. W miejscu, gdzie przebiega szesnasty południk geograficzny, obok jest Tajtoj. <laughs> No to wchodzimy do chłopów, <laughs> czyli jesteśmy w dwóch trzecich drogi do Sarbinowa. No, a już wody prawie nie ma. Tym razem z magnezem, <laughs> żeby nam nie zabrakło energii.
No rzeka tutaj to jest tak średnio zachęcająca. No ale narzekać nie można, przynajmniej jest wyjątkowa w tych Chłopach. <laughs> No, zawsze coś innego zobaczyliśmy. Możemy iść z maksymalną prędkością czterdzieści kilometrów na godzinę. To zobaczymy, jak wygląda centrum Chłopów. Czy tutaj warto być, czy nie? Jakie są ceny? No rozejrzyjmy się, jak już tędy idziemy. To chyba jest główna droga. Także już widać, że trochę spokojniej, ale też są i stragany, i jedzenie, samochody. Plaża w Chłopach tak się prezentuje. Także no całkiem sporo ludzi, no ale też jeszcze sporo wolnego miejsca. Nawet tam w oddali widać gdzieś molo. O, tu mamy taką dodatkową atrakcję. I charakterystyczny punkt Chłopów. Jakby ktoś nie wiedział, gdzie się znajduje, to ma tutaj przypomnienie. W Chłopach ceny właściwie nawet trochę droższe niż w Mielnie, o dziwo. I właściwie jak też patrzyliśmy na noclegi, no to raczej bym pomyślała, że w miejscu, które powinno być bardziej popularne, yy, takie Mielno w okolicy, no to że raczej będzie drożej w Mielnie. A tu się okazuje, że tam lody, gofry, no to takie same ceny jak w Mielnie. Zapiekanki może też tak mniej więcej te same ceny, bo tam dwadzieścia kilka złotych, ale już patrząc na obiady, to obiady jednak przynajmniej o te pięć złotych droższe niż w Mielnie, jak nie więcej. I właściwie, no wiadomo, mniejszy wybór. O, w Chłopach znaleźliśmy też domowe obiady. No i mamy tutaj taki wybór. Ale plus jest taki, że jednak trochę może mniej ludzi między na uliczkach, trochę spokojniej, no ale coś tam się wieczorami dzieje, bo są organizowane wieczorki taneczne w Chłopach. No a w Mielnie to wiadomo, są kluby, które też Wam pokażę. No to mamy plażę w Sarbinowie i tutaj to widać, że już jest dużo, dużo więcej ludzi, bo właściwie to większość plaży jest zajęta, no ale też by były miejsca, żeby sobie znaleźć jeszcze dla siebie. O, i można kupić popcorn i hot dogi od razu przy samej plaży. No Sarbinowo to już większa miejscowość, to i więcej ludzi.
Ceny lodów, gofrów znowu mniej więcej takie same jak w Mielnie, w Chłopach, w tych innych miejscowościach wokoło, ale z kolei obiady droższe. Przynajmniej yy, tak przechodząc przez ulicę i patrząc na te menu, które są wystawione, wychodziło na to, że w Mielnie więcej było ofert już tańszych obiadów, a tutaj dużo widzę, że się zaczynało nawet koło czterdziestu złotych. No i Sarbinowo to oczywiście już też dużo większe, to i dużo więcej straganów, ludzi, jakichś tam baloników, innych ozdób, maszyn do grania. I z powrotem wróciliśmy sobie busikiem, bo okazuje się, że między Mielnem a Sarbinowem, a nawet można pojechać dalej, jeździ sobie kolejka. No, taka kolejka, właściwie to taki busik, tylko że z otwartymi oknami, taki typowo turystyczny, co sobie jedzie wolniej, żeby było można pozwiedzać okolice. No i opcje są dwie, można albo sobie pojechać w obie strony, zarówno na przykład z Mielna do Sarbinowa i potem z Sarbinowa do Mielna. I wtedy koszt biletu takiego normalnego to jest dwadzieścia pięć złotych od osoby. No, także dosyć sporo, no ale przy okazji sobie można zwiedzać, nie trzeba iść. Jest jeszcze druga opcja, którą my wybraliśmy, czyli sobie przyszliśmy z Mielna do Sarbinowa, no i chcieliśmy tylko z powrotem wrócić. To wtedy w jedną stronę to piętnaście złotych kosztuje taki bilet. No, jednak i tak, i tak uznaliśmy, że nie jest to tak tanio, a przecież już po drodze sobie zwiedzaliśmy, więc nie zależy nam na tym, żeby jechać tak powoli z tymi yy, takimi typowo wakacyjnymi wagonikami. Dlatego okazało się, że jeszcze jest kolejna opcja. Między właśnie też Sarbinowem a Mielnem, a nawet tam jeszcze dalej, jeżdżą też po prostu takie autokary albo takie mniejsze busiki. No i że one już nie są takie typowo do zwiedzania, tylko po prostu, żeby przejechać z jednego miejsca do drugiego, tam po drodze są też różne przystanki. No to tutaj za sześć złotych było można kupić bilet dla osoby dorosłej. Jedyne co, to prowadzący trochę robił problem, żeby zatrzymać się w samym Mielnie i my wysiedliśmy w Mielenku, żeby też zobaczyć, co tam jest, ale to taka typowa wieś, właściwie to tam mało co w ogóle jest w Mielenku. Potem była jeszcze opcja, żeby się zatrzymać przy arenie w Mielnie, no to to też już jest dużo dalej od centrum, bo to chyba trzeba iść pięć kilometrów wtedy z powrotem, tak żeby dotrzeć po prostu do deptaka. No a z Mielenka już było trochę bliżej. Jednak myślę, że jak się go tak ładniej poprosi, to może, może się gdzieś tam bliżej samego Mielna zatrzymać. Widok na plażę w Mielnie. Patrzymy sobie teraz na... Część pierwsza za nami, już niedługo ukaże się ciąg dalszy.